Hej, witam was wszystkich. Dzisiaj zagramy w Arcanie Gothic 4. Będzie to moja pierwsza gra z serii Gothic, więc z poprzednich części nie wiem, czy coś się działo, czy nie. Te kontynuuj to i wczytaj to tam na tym patrz, bo patrzyłem tylko, czy gra dobrze chodzi i wyglądało na to, że wszystko jest dobrze, więc zaczynamy nowa gra, oczywiście na średnim poziomie.
Myrtana płonęła. Zginął Rhobar II. Upadło królestwo. Jego koronę otrzymał bojownik Innosa, który przyjął imię Rhobar III i obiecał zjednoczyć królestwo. Los sprzyjał Rhobarowi III i wkrótce objął on we władanie kontynent. Lecz gdy wyruszał na morze, chcąc odzyskać Wyspy Południowe, na królestwo padł cień, który zmącił mu umysł. Gdy jego oddziały dotarły na Arganię i zajęły Torniarę, umysł Rhobara był zaledwie świeczką migoczącą w ciemności.
Amulet. Trzeba walczyć. Walczyć. Walczyć.
Dowódcy Rhobara wypełnili rozkazy co do joty. Lord Hagen poprowadził swych żołnierzy na zachód wyspy, a Lee na wschód, gdzie miał oblegać królewskie miasto Setarrif.
<clears throat> Tak, filmik już się skończył. Teraz tylko jeszcze ekran wczytywania i zaczynamy rozgrywkę. Z tego, co się dowiedzieliśmy po filmiku, to jakiś król objął we władanie kontynenty. Tak, tylko to zapamiętałem. Niech się szybciej czytujcie. No. Jeszcze jakiś filmik?
Oj, no ja potem przejdziesz tam. Jeszcze jeden, bo potem później.
Cisza! Potrzebuję ciszy i spokoju!
Idziemy, no. Kierujemy Rhobarem. Idziemy przed siebie. W jakichś jaskiniach jesteśmy. Jaskinie. I inne. Coś tu jest? Nie ma. Gdzieś nie. Pierwsi przeciwnicy, kościotrupki. Yeah.
I idziemy dalej. Czy jest w tych grobach?
Nie mamy czasu.
Chyba nie. Tu też nic nie ma. Kolejni przeciwnicy. To jest poległy mieszczanie. A my ich palimy. Dobrze wiedzieć. Jak głupi walczył.
Dalej!
Kolejni! Znowu poległe mieszczanie. Co jest? O, prawym przyciskiem się uniki robi. Dobre. Idziemy, idziemy. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Jeśli nie w kolejnym odcinku, to ściszymy dźwięki. Wow! Poległy członek milicji. Coś tu jest? Nie ma. To idziemy dalej. Kolejni. Ło, poległy rycerz. Czemu niektórzy się tak świecą? No i ścinka była. Patrzę, co się robi. Skacze. Ja pitole, co to tam jest? Co to jest, to diabli? Arcydemon. I znowu mi przycina. Wow! Bo się spodziewałem. Wal go, wal go! Aj, i znowu. To jest. Koniec. A, ta bariera zniknęła.
Ruszaj się do licha.
To idziemy dalej. I kolejni. Poległy paladyn. Wow, co to było? Mak. To jest. Poległy mak. Z tego co zauważyłem, to przeciwnicy nic nam nie robią. Jesteśmy nieśmiertelni.
Musisz coś zrobić.
Yeah. Kryli się za tymi filarami z kamienia. Niegrzecznie jak się przede mną chowa. I widzę, że się trochę ścina.
Ale bitwa. No trochę ustawienie zmienię w następnym odcinku. Jeee, uniknąłem. Ojej, nie udało się. Zauważyłem też, że jak się przytrzyma lewy przycisk myszy, to on takie jakby krytyczne uderzenie zadaje. Dobre też. I mamy kolejnego. O, to jest ten sam arcydemon. Giń! Mam nadzieję, że go teraz zabiję. Nie będę musiał się strzelać po tych jaskiniach jeszcze więcej. A, myślałem, że teraz uderzy. Teraz uderzy. Jest, uniknąłem. Teraz leży. Ach, udało mi się. Nie, jeszcze by dalej. Co jest?
Wracaj tu! Wracaj i walcz!
Koniec, takie jaja. Broń dwuręczna zadaje 50% więcej obrażeń niż broń jednoręczna o zbliżonych parametrach. Sorry, musiałem się napić. To jest jakieś owce beczo.
Dobrze cię widzieć.
<coughs> Przepraszam.
Ivy?
Znowu miałeś koszmary?
Tak, o królu w jaskini.
To dlatego, że całe dnie przesypiasz.
Rozumiem, że przyszłaś tu, żeby ponarzekać.
Nie, mój ojciec cię szuka.
Gromar? Czego chce?
Nie wiem, ale jest w złym humorze.
To lepiej pójdę i z nim pomówię. Dostanę całuska?
Nie teraz.
Nie chcesz, to nie. Ups. Mogłem to przejąć. Dobrze, na tym zakończymy nasz odcinek. W następnym poprawię grafikę, żeby się tak nie ścinało. Tak więc do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!